Są takie właśnie jajca, że jest ciasno na parkingu. Jestem zatrzymany do kontroli. I co? Gościu na C B Radio się drze. Po co ty tak zwalniasz? Jedź normalnie. Mówię, ta, a później zapłacę. Jedź, jedź, jedź. No, dokładnie.
Dobra, okej.
Zjadę może z krawężnika tylko.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
To tak jak jest napisane Raben?
Raben.
Jakiś C B, licencję.
Już dajemy.
Dowód rejestracyjny, pana dokument. Plomba jest?
Nie ma plomby.
W parkingu to tak mało jest.
Mało jest właśnie, no nie? Mało miejsca na tych parkingach. Dobra, mamy tutaj cemereczkę, jak coś. Mam taką kartę zbro, zbroj, zbrojeniową.
Dobra, super. Skąd, dokąd to leci?
A to idzie z Mielca do Legnicy, bo nie, że na zagranicę, że po Polsce tylko.
No rozumiem. Dobra.
Tu przepinam naczepy i idzie dalej, no nie?
Rozumiem. Ci prawo jazdy pana poproszę.
Dobra, ja już daję.
Co tam w Mielcu słychać?
A jak rzadko do Mielca jeżdżę. Właśnie teraz byłem, kurczę, no tam...
Myślałem, że pan z Mielca.
Nie, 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 ja to z Podłodzi jestem.
Podchodzi.
Tylko tam pojechałem na rozładunek, a dzisiaj miałem w Krakowie rozładunek, później miałem załadunek w Mielcu, no i te.
A to tylko pod Rabenem, czy?
Tylko pod Rabenem.
A firma skąd jest? No nie da rady. Nie, nie da rady.
Te, te, teraz trzeba poczekać. <laughs> Dobra, chwilkę tu jeszcze.
Czasu nie ma. A który ta fura? Która?
Dobra, wszystkie dokumenty znalazłem. Proszę.
Dowodu nie ma rejestracji, nie?
Yy, dowodów nie mam przy sobie, dowód rejestracyjny.
Dobra, są tu gdzieś wypisane?
Yy, numer naczepy jest wypisany. Yy, naczepa jest P Z jeden P.
To puścisz go tam?
Tak, do, do tyłu muszę cofnąć, czy...
No, no cofnij do tyłu, no.
A jak tam wjadę tam gdzieś, żeby nie...
No ja będę tu stał, dawaj, dawaj.
Mhm. Są takie właśnie jajca, że jest ciasno na parkingu. Jestem zatrzymany do kontroli. I co? No i nie ma miejsca. Każe, każe cofać, więc cofamy. Bo ten kolega chce przejechać, żeby go wpuścić, no nie? <laughs> Ten kolega przyjedzie. Ja sobie daję do przodu. No i tak właśnie, moi drodzy, mamy kontrolę. Myślałem, że sobie do północy dojadę, będę po robocie i tu raczej nie ma tak kolorowo, jakby się chciało, no nie? Chwilę trzeba poczekać teraz. No poczekamy. Ale wiecie co? Bo ja to się wpakowałem na bramki, no nie? Ja tak między nami wam powiem, żeby nie było. Kurde, ja przed bramkami tam jest tak pięćdziesiątka, no nie? I miałem...
No. <laughs> A tu nagle ciemno, nie widać było ich, no nie? A tu nagle wyskakuje z lizakiem. Mówię, ja pierdzielę, jaki to będzie mandat, no nie? Mówię, kuźwa mać. A tu się okazuje, że tylko kontrola, no nie? <laughs> Ale kuźwa fart, no nie? Bez tego, bo to myślałem, że że misiaczki stoją, bo mój kolega to właśnie zapłaci. On wtedy miał akurat ciut jeszcze zwolnił, to mówi, może miał niecałe osiem dyszek jakoś tak. Dlatego zwalniajcie jak coś, bo wiecie co, ostatnio właśnie się zwolniłem i gościu na C B Radio się drze. Po co ty tak zwalniasz? Jedź normalnie. Mówię, ta, później zapłacę, jedź, jedź, jedź. No radiu mówią, że czysto, no ale wiadomo, na radio się schował, kurwa ci wyskoczy, no nie? Dlatego lepiej się lekko przyhamować, tym bardziej przy tych mandatach, no nie? A niektórzy kierowcy cię pośpieszają, trąbią i tak dalej, i tak dalej, a kuźwa zapłacić później nie ma komu. Ja miałem taką sytuację, jak sobie właśnie jechałem i gościu mnie pośpieszał, pośpieszał, a tam później kuźwa za kilka kilometrów stały misiaczki i mnie złapali. Do niego krzyczę na radiu, no teraz się chłopie zatrzymuj i płać za ten mandat, to już się wtedy nic nie odezwał, no nie? Ale żeby poganiać, to poganiał kuźwa, no nie?
Działalność transportowa?
Tak, dokładnie moja działalność.
A masz licencję?
Mam licencję.
Bo wzięliśmy PESEL, a tam wyskoczyło, że to i N I P i wszystko to twoje chyba.
Dobra, to już daję licencję.
No myślę, że rabem, nie i...
A nie, bo ja jestem przewoźnikiem w Rabenie.
No, masz?
Jedno, dopiero otworzyłem, no.
Na jeden tylko, no ale...
Powiem panu, że w Rabenie jeżdżę od dwa tysiące dziesiątego roku, czyli już jeżdżę teraz takim kierowcą piętnaście lat, trzynaście lat jeżdżę pod Rabenem i dopiero teraz postanowię pójść na swoje, no nie? Bo całe życie będę dorabiał.
Aha, czyli... Czyli no oczywiście, że tak.
No trzeba w końcu coś kombinować, no nie?
A to z Brzeziny, tak?
Brzeziny koło Łodzi, no.
No nie wiem, tam za łebka jeździłem kiedyś z bratem po ten.
Ziomak, kolega. I takie kontrole życzę wam jak najczęściej, naprawdę bardzo w porządku gościu. Słuchajcie, co za najlepsze? Normalnie delikatnie mnie telepie. Z tego względu, jak wam mówiłem, bo ja tam myślałem, że to stoi policja i już mnie chatą, no nie? Następnym razem to zwalniam. Jadę sobie pewnie normalnie osiemdziesiąt, a tam raczej te pięćdziesiąt na godzinę, albo chociaż koło sześćdziesięciu. To czuję się, jak się zestresowałem, no nie? I ostatnio mówiłem o stresie, że praca, kier-, praca kierowcy jest właśnie stresująca. No o tym właśnie mówiłem, no nie? I teraz macie. <laughs> I sobie jechałem, jechałem i bang, kontrola, no nie? Ale całe szczęście, że e, służba celno-skarbowa, bo gdyby to nie była służba, było inaczej. Przy tych nowych taryfikatorach, jaki to, ile to tam wyniosło? tysiąc złotych? A ile, a nie, inaczej, ile punktów karnych, bo kasa to pół biedy, ale ile punktów karnych by było?
Proszę bardzo. Wszystko jest ok, nic tam nie ten.
Już, tak? Okej.
Drogi, drogi.
<laughs> Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia. Moi drodzy, po kontroli, ojej, człowiek się nastresował tylko, no, praca kierowcy, stresy, sprawy, tematy, ale bardzo w porządku gościu. Takie kontrole życzę wam jak najwięcej, z takimi właśnie ludźmi. Dobra, prezesy, odpalamy maszynę, to kierowca za mną stoi. A, został ściągnięty kolejny driver z chłodni z dafa. O, pasiki, panie, bo kuźwa zaraz za pasiki zapłacimy, no ale całe szczęście, że oni suszarki nie mają, no. Całe szczęście, kuźwa, ale nie, to już muszę uważać. To już trzeba uważać, no. A byłem pewny, że nikogo nie ma, no. A widzicie, jak to nieraz jest. A to surprise, niespodzianka. Dobra, ciśniemy dalej na robocie, już mam niedaleko, tam sześćdziesiąt kilometrów, sześćdziesiąt pięć podlotu.
Cyk, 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 chwila strachu, jedziemy dalej. <laughs> Cyken, myken, pyken. Można powiedzieć, że dojechaliśmy do firmy i jesteśmy po robocie. Ale się przytargałem dwadzieścia ton. Zobaczcie, jak te kółka się wyginają. <laughs> Ciężko było, ale się dojechało. Telefon na robocie. Z tamtej strony ktoś postawił blisko naczepę, przy samej linii, więc ja tu też troszeczkę przy linii zostawię. No, tam po prostu zbyt blisko. Tu miałem wąsko cofnąć, no ale cofnęło się. To jest ogólnie ośka w tej naczepie do góry podwyższona, no ale nie, nie skorzystałem. W tamtą stronę skorzystałem, ale z powrotem nie skorzystałem, no bo to nas zrobił swoje, ponad dwadzieścia ton, no to opadło, no nie? My odpinać. A norma na komputerze przy dwudziestu tonach, słuchajcie, dwadzieścia jeden litrów. No i powiesz, chłopie, no na komputerze jest kolorowo? No jest. No i co tu narzekać, no nie? <laughs> Dzień doberek, dzień doberek, mamy godzinę, która jest już dziewiąta trzydzieści. Poszedłem spać o drugiej, o dziewiątej się budziłem. Ej, siedem godzin spałem, no nie? <clears throat> Lekkie przeziębienie mi łapie, <laughs> wiecie dlaczego? Teraz wam powiem, przyznam się do swojego błędu. Naoglądałem się, jakie zimne prysznice są zdrowe. Co odwaliłem? Ja jestem ogólnie ciepłolubny, zawsze miałem ten prysznic naprawdę ustawiony <laughs> prawie na maksa na gorąco. Wpakowałem się pod prysznic, zaraz zimny i tak jeszcze przy nim posiedziałem. Przemarzłem pod tym prysznicem, no. <coughs> I na, I na drugi dzień, czyli wczoraj się słabiej czułem, bo to było przedwczoraj, wczoraj się słabiej czułem. No i dzisiaj też jest słabiej. Mam trening zrobić dzisiaj właśnie, no ale widzę, że się słabiej czuję niż wczoraj, dlatego nie będę ryzykował. No takie właśnie są jajca. Ale ogólnie mam taką robotę, że teraz jadę do domu. Dobra, co? Ogarniamy się, robimy sobie posiłek. Teraz zobaczcie jaki, bo troszeczkę zmieniłem i muszę wam pokazać, że zmieniłem na lepsze. Dlatego zapraszam was na posiłek. I teraz standardowo siedemdziesiąt gramensów wsypuję. Ej, sześć dziewięć. <laughs> A do domu dzisiaj zjeżdżam. Widziałeś, byku, kuźwa, jaka cyfra się trafiła? No. sześć dziewięć dzisiaj, no. Dobra. Woda się właśnie zagotowała, bo sobie już kawę zrobiłem i zalewam gorącą wodą. No i sobie tak poczekam z pięć minut i jak już dojdą do siebie, wtedy właśnie dorzucam białko, orzechy, banan. Jak już pewnie wiecie. I co? No i uwierzcie, że dużo lepiej smakuje. Takie jest moje zdanie. Mamy ciepły posiłek. Ja cały czas robiłem no już tyle lat, co można powiedzieć, co mam blender, to nie wiem, z trzy cztery lata. cztery lata mam ten blender, no też jak nie lepiej, albo nie, czy nie z pięć lat, to ja cały czas brałem płatki owsiane tak o, bez obróbki termicznej, tak bym to nazwał. Ładowałem Ale to jednak dużo lepiej smakuje. Tylko po prostu trzeba troszeczkę poczekać. Czyli jest dłuższy posiłek, bo z pięć minut poczekamy. A naczepę pobieram tą. No i dostałem informację od szantera. Umyj ten samochód, bo wyglądasz jak dziad. <laughs> No co zrobimy? No brudził się, no co, no kuźwa, no takie pogody mamy. Deszcze, wiatry, prawe tematy. A myłem dwa tygodnie temu, no i wiecie, i znowu brudna, a co tydzień myć nie będę, bo no bo nie ma czasu, no nie? Wiecie jak jest, lepiej treninga pyknąć. Oczywiście w kolejce na myjnie też można treninga pyknąć, ale wymóweczka się znalazła? Znalazła się. No. A teraz co? Składamy wszystko i pobieramy właśnie tą naczepę. Jest załadowana w jedną stronę, no, tylko do domciu, na piątek rozładunek i elegancja Francja na robocie. No i co? Nie narzekamy. pięćset kilometrów na dwa dni rozłożone, ale przyszły miesiąc może będzie lepszy, tak? A nie ma co płakać od razu. A odnośnie tej naczepy, no to słuchajcie, jest tu na samym przodzie, jako pierwsza. Ja stałem ciągnikiem tu zaraz z boku, no nie? No i dochodzę do rzędu, mówię, dobra, jaką naczepę miałem pobrać? Odpalam S M S a P O siedem Y, patrzę, ona stoi obok mnie. <laughs> Kuźwa, pierwszy raz miałem taką sytuację, że odpalam S M S a, jaką naczepę miałem pobrać, a ona stoi obok mnie. A i tak to ja mogę pobierać cały czas. <laughs> Bo nieraz to muszę, muszę nalatać, ale też dobrze, też się cieszę. Tam iść, tu przejść, tam pójść, a okazuje się, że jest na samym końcu, no nie? <laughs> No nieraz tak bywa, a nieraz jest tak, że się trafi dość szybciej, a teraz po prostu normalnie petarda, od strzała ją znalazłem. No to co? Bierzemy się za robotę. Przejdzie? Patrzcie, czy przejdzie. Jak pierwsza oś przeszła, to nam wyciągnie już. No, mówiłem, że wyciągnie. A tymczasem co? Mamy piękny koreczek na autostradzie A cztery. Słuchajcie, nawigacja pokazywała pięć minut, może tam siedem opóźnienia, a ja już tak podjeżdżam, stoję, podjeżdżam, stoję około trzydziestu minut. <laughs> No co zrobimy, no nie? Rozpoczęło się przed kątami, no i jeszcze troszeczkę mamy. I co? Trochę pojechaliśmy i znowu prrr, Bożenka. No i widzicie, i stoimy, czekamy. No i tu niespodzianka, gościu sobie idzie sześćdziesiąt niecałe na godzinę, dokładnie pięćdziesiąt pięć. <laughs> Ciekawe z jakiego powodu, albo ma awarię i tak sobie jedzie, ja sobie jadę za nim, bo ja zaraz jeżdżam w prawo, to nie będę go specjalnie hamował. Tam miałem radio chwilę włączone, to wszyscy go tam wyzywają, cisną, ale chłop możliwe, że ma awarię, to po co go wyzywać, no nie? Tu kolega wyprzedza, a ja zaraz jeżdżam. No to teraz żym się zdołował, chłop jedzie, o, wiadomo, on musi zwolnić prawie do zera. Kuźwa, mogłem go wyprzedzić, no. I on jedzie w moje rejony, do Brzezin. Zobaczcie, co się dzieje, już chłopa nie widzę, kuźwa. Taki ogień na tłoki walnął, to czemu na obwodnicę tak wolno jechał? No dobra, na bazę dojechałem, kurteczka założona, no i lecimy do domu. No i widzimy się za chwilę, znaczy wy będziecie <laughs> za chwilę widzieć. Zobaczycie, ile godzin spędzę w domu i o której godzinie wystartuję. Ja to wam wszystko udowodnię. Jakie są plusy i minusy bycia w domu. Jest godzina piętnasta. Łoci chłopie, przyświecę tam, żebyś mi później nie nic nie widziałeś. Jest godzina piętnasta pięćdziesiąt sześć. I zobaczycie teraz, o której wystartuję.
Do pracy, rodacy. No i witamy w transporcie. I cyk, jest godzina druga osiem. No to pauzę łącznie mi wyszło dziesięć godzin i osiemnaście minut. <laughs> A z tego ile spałem? Słuchajcie, do dwudziestej drugiej bawiłem się jeszcze z dzieciakami. <clears throat> O kurde, mnie chyba coraz bardziej rozkłada. Ogarnęliśmy żoną dzieci, dwudziesta druga trzydzieści poszły spać. Dość późno, ale tatuś wrócił, no to wiadomo, trzeba było się pobawić. Ja poszedłem spać o dwudziestej trzeciej, wstałem o godzinie pierwszej, mówię, trochę sobie przedłużę, no nie? Mówię, o pierwszej czterdzieści sobie wstanę, najwyżej śniadanie sobie wezmę w trasę. No i tak właśnie zrobiłem, czyli o pierwszej czterdzieści wstałem, no. To czyli pospałem byczo, no nie? Trzy godziny można powiedzieć. <laughs> Trzy godziny snu i teraz witamy w transporcie. A i będziemy pracować ile? No już pracy tylko będę miał raptem, może za pięć godzin wrócę, tak? Czyli siódma rano powinien być z powrotem. No, tylko że wiadomo już mam weekend, no i cały dzień będę na nogach, raczej spać nie pójdzie. Tym bardziej, że w domu są dwie małe córeczki, które po prostu, tata, pobawmy się. No to się pobawmy. Idziemy. No i co ja wam mogę powiedzieć? Trwa rozładunek, raczej naprawdę jestem rozładowany, tylko że chyba ochroniarz zapomniał bramę zamknąć, <clears throat> a mnie coraz bardziej łapie przeziębienie. No kuźwa mać. Ale żebym się załatwił. Zachciało mi się zimnych prysznicy, no. <laughs> I za dwa dni totalnie rozłożony. No ale no co zrobię? Trzeba wyzdrowieć. Dobrze, że już mam weekend. W domu zjeżdżam, będę o siódmej rano. No i tak to wygląda. To wiecie co? Ja już będę ten materiał kończył. Jeśli podobał się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, być na bieżąco i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzeba, trzeba dojść do siebie, bo już w poniedziałek idziemy po odbiór nowego sprzęta, no nie? No, tak to wygląda, tylko trzeba działać. To trzymajcie się, hej.